Cześć, witam Was w salonie Dwa Kółka. Znajdujemy się w Nakle nad Notecią na ulicy Olszewskiej jeden. Chciałbym Wam przypomnieć, że oprócz sprzedaży rowerów zajmujemy się również sprzedażą skuterów, motocykli, motorowerów, artykułów ogrodowych, kładów małych i dużych, również crossów. I jak zaznaczymy i zobaczymy później, pojazdów elektrycznych. Ale o tym następnym razem. Dziś chciałbym zaprezentować Wam kolejną odsłonę. Są to rowery trekkingowe firmy Kross. Rower trekkingowy <clears throat> z kolekcji Trans jeden zero męski, jak i Trans jeden zero damski. Pogoda co prawda nie sprzyja, bo w momencie teraz nagrywania go mamy małą śnieżycę. Natomiast jeżeli tylko pogoda pozwoli, jest to bardzo idealny pomysł na wypoczynek między świętami, jak i rozpoczęcie nowego roku z nowymi postawieniami, z zadbaniem o kondycję, jak i po prostu zdrowe spędzanie czasu, zdrowy wypoczynek, aktywny wypoczynek. Przejdźmy może, jak i w jednym modelu, tak i w drugim. Podzespoły będą raczej na pewno takie same, więc pokażemy na modelu, może tutaj damskim. Zaczniemy sobie <clears throat> od kierownicy. Tak jak widać na kierownicy mamy na podzespołach Shimano manetki z przerzutką na tył. Tak jak widać siedem biegów. Druga manetka z przerzutkami na przód. Z przodu mamy trzy biegi. Jak już jesteśmy z przodu, no to kierownica stalowa, mostek aluminiowy regulowany. Dla przyjęcia prawidłowej postawy można sobie wyregulować według własnego, że tak powiem, zakresu. Dalej niżej mamy tak światełko, które pozwala nam pokonywać trasy po zmierzchu, jak i w ciągu dnia też jak najbardziej przy takich pogodzie, niesprzyjających warunkach. Fajny błotniczek dopasowany. Koła, tak jak Państwo widzą, na średnicy dwadzieścia osiem. Fajna, wąska opona, która pozwoli nam szybko rozpędzić się i pokonać zamierzoną trasę. Dalej, jak już tu jesteśmy, <clears throat> mamy pedały podstawowe, plastikowe. To jest takim delikatnym antypoślizgiem, który pozwoli nam pewnie, że tak powiem, poruszać się po drodze. Przerzutki przód, Tourney Shimano.
Przerzutka, jeżeli przód, no to od razu tył. Też Shimano Tourney. Mamy tutaj wolnobieg, jeżeli chodzi o zębatkę. Co? Bagażnik fajny, z możliwością zamontowania czy koszyku, czy jakiegoś innego bagażu. Z tyłu mamy również oświetlenie, które pozwoli nam e, pewnie i bezpiecznie poruszać się po drodze. No i co? Fajny, lekki, uwierzcie mi, piętnaście przecinek dziewięć kilograma. To nie jest naprawdę dużo, jeżeli chodzi o rower w pełni wyposażony. Tak jak wcześniej wspomniałem, idealnie nadaje się na aktywny wypoczynek, nawet w taką pogodę. Jeżeli chodzi o rower trekkingowy męski, tak jak wcześniej wspomniałem, jest również na takich samych podzespołach. Tu udało mi się spośród bardzo dużej oferty, jaką posiadamy, znaleźć dla Państwa dwa takie same y, modele, jeżeli chodzi o kolorystykę. Także tyle, jeżeli chodzi o rowerek. Chciałbym tylko Państwu przypomnieć, że prowadzimy serwis rowerowy gwarancyjny, jak i pogwarancyjny, także zapraszamy do nas. Zapraszam również na stronę salon dwa kółka kropka p l. Chciałbym przypomnieć również, że prowadzimy sprzedaż przez internet, nie tylko stacjonarną, sprzedaż ratalną, wysyłamy rowery, jak i również te wszystkie inne pojazdy, które wymieniłem, na całą Polskę. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, możecie zawsze oczywiście do nas zadzwonić. Numer kontaktowy to siedemset trzydzieści osiemset osiemdziesiąt zero siedemdziesiąt. Zostawcie łapkę w górę, kliknijcie suba i co? Widzimy się następnym razem. Trzymajcie się, cześć!
Your friend, you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could Be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. As you fade away.
I think I need help, I'm going through hell. I fake like I'm fine, but I know you can't tell. Like nothing I felt, my mind overwhelms. I think that I'm broken, but I hope you can't help. I know I'm not perfect.